Pamiętamy 5 legendarnych gwiazd, które niedawno nas opuściły. To były głosy, które kochaliśmy, twarze, które podziwialiśmy i talenty, które kształtowały świat muzyki, filmu i teatru. Ich historie są niezapomniane, a ich dziedzictwo ponadczasowe. Od hipnotyzujących występów operowych Teresy Żylis-Gary, przez poruszające filmy Barbary Sass, pełną emocji muzykę Ireny Jarockiej, wybitne aktorstwo Piotra Machalicy, po elegancję Hanny Stankówny dziś celebrujemy ich niezwykłe kariery. Zostańcie z nami, aby uczcić ich życie i przypomnieć sobie wpływ, jaki mieli na nas wszystkich. Teresa Żylis-Gara była niezwykłą śpiewaczką operową, której głos zachwycał publiczność na całym świecie. Odeszła 28 sierpnia 2021 roku, pozostawiając po sobie muzyczne dziedzictwo, które na zawsze będzie rozbrzmiewać w sercach miłośników opery. Jej głos to było coś więcej niż dźwięk, to była czysta emocja, tkanie opowieści w każdej nucie, którą śpiewała. Czy to Mozart, Verdi czy Puccini, każdej roli nadawała wyjątkową głębię. Jej droga do sukcesu nie była łatwa, ale dzięki talentowi i determinacji stała się sensacją na światową skalę. Rozpoczęła swoją karierę muzyczną w Polsce, a później zdobyła międzynarodowe uznanie po zwycięstwie w międzynarodowym konkursie śpiewaczym w Tuluzie. Barbara Sass była kultową reżyserką, która zrewolucjonizowała polskie kino swoim odważnym stylem opowiadania historii. Zostawiła po sobie niezatarte piętno na kinematografii, zanim odeszła 2 kwietnia 2015 roku. Jej filmy to nie tylko rozrywka, to głębokie refleksje nad życiem, pełne emocji i wybitnych kreacji aktorskich. Często skupiała się na silnych postaciach kobiecych, ukazując ich zmagania i triumfy w sposób, który poruszał widzów. Jej współpraca z aktorką Dorotą Stalińską zaowocowała jednymi z najbardziej przejmujących ról w historii polskiego kina. Barbara Sass wyreżyserowała m.in. filmy Bez miłości i Debiutantka, które zdobyły uznanie krytyków za ukazanie skomplikowanych, niezależnych kobiet. Irena Jarocka była piosenkarką, której głos przynosił ciepło i radość milionom słuchaczy. Niestety odeszła 21 stycznia 2012 roku po walce z chorobą. Jej piękny głos i charyzmatyczna osobowość sprawiły, że podbiła serca fanów w Polsce i poza jej granicami. Piosenki takie jak Motylem jestem i Wymyśliłam cię stały się natychmiastowymi przebojami, które przez dekady rozbrzmiewały w radiu i były kochane przez kolejne pokolenia. Nie była tylko piosenkarką, była opowiadaczką historii, wlewającą duszę w każdą swoją interpretację. Reprezentowała Polskę na różnych międzynarodowych festiwalach muzycznych, zdobywając uznanie za swoje pełne emocji występy. Poza sceną była znana ze swojej życzliwości i bliskości z fanami. Przez kilka lat mieszkała w Stanach Zjednoczonych, gdzie nadal koncertowała i angażowała się w życie polskich społeczności. Nawet gdy przemysł muzyczny się zmieniał, jej utwory pozostały ponadczasowe i kochane przez kolejne pokolenia.
Piotr Machalica był wybitnym aktorem, którego głęboki głos i charyzmatyczna obecność uczyniły go jedną z najbardziej szanowanych postaci polskiego teatru i kina. 14 grudnia 2020 roku odszedł tragicznie, pozostawiając pustkę w świecie polskiej sceny i filmu. Był równie przekonujący w poważnych dramatach, jak i w komediach, zawsze nadając swoim postaciom autentyczność i głębię. Jego kreacje w filmach takich jak Dekalog i Trzy kolory, Biały przyniosły mu uznanie krytyków, a praca w teatrze ugruntowała jego pozycję jako jednego z największych aktorów swojego pokolenia. Piotr pochodził z artystycznej rodziny, a zamiłowanie do aktorstwa przejawiał od najmłodszych lat. Studiował w Akademii Teatralnej w Warszawie, gdzie doskonalił swój warsztat i rozwijał pasję do klasycznego teatru. Hanna Stankówna była elegancką i utalentowaną aktorką, której obecność zdobiła zarówno wielki, jak i mały ekran. Odeszła 14 grudnia 2020 roku, tego samego dnia co Piotr Machalica, co uczyniło ten dzień ogromną stratą dla świata sztuki i rozrywki. Najbardziej znana była ze swoich ról w filmach i telewizji, gdzie nadawała swoim bohaterkom głębię i subtelność. Niezależnie od tego, czy występowała w dramatach, czy lżejszych produkcjach, zawsze zachwycała wdziękiem i pasją. Jedną z jej najbardziej ikonicznych ról była postać Izabeli Łęckiej w filmowej adaptacji Lalki, gdzie stworzyła niezapomniany portret tajemniczej i eleganckiej bohaterki. Choć tych pięcioro niezwykłych artystów opuściło ten świat, ich dziedzictwo pozostaje żywe dzięki ich pracy, talentowi i wspomnieniom, które pozostawili swoim fanom. Ich głosy wciąż rozbrzmiewają, ich filmy nadal poruszają, a ich obecność pozostaje w naszych sercach. Jeśli chcesz ich uczcić, nie pozwól, by ich historie zostały zapomniane, słuchaj ich muzyki, oglądaj ich filmy i pamiętaj ich nazwiska. Ich wpływ na świat nigdy nie przeminie. Która z tych legend była twoją ulubioną? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli ten hołd był dla ciebie poruszający, nie zapomnij polubić i zasubskrybować, by otrzymywać więcej opowieści o gwiazdach, które odeszły.